Siema YouTube, ja jestem Paweł,
Jestem Samuel.
e, a to jest nasz kanał. A tak na poważnie, to jest nasz bus, będziemy go przerabiać na kampera. E, kupiliśmy go pod koniec grudnia. Część już zrobiliśmy, co prawda. Będziemy starać się Wam e, pokazywać, e, co zrobiliśmy, jak zrobiliśmy. E, będziemy starać się też e, zrobić to, jak najlepiej umiemy. Mm, część jest e, w sumie już prze, przerobione, przebudowane, zrobione w każdym <laughs> razie. E, zaraz Wam pokażemy, ale najpierw... Dobra, powiedzmy sobie jeszcze coś o busie.
Tak, nasz bus to Renault Master z rocznika dwa tysiące trzeciego. Niestety w dwa tysiące trzecim roku wychodziła wersja poliftowa, która była troszkę weselsza niż, niż, niż ta smutna mordka. No ale my się niestety nie załapaliśmy. Nasz bus jest w wersji L trzy H dwa, co znaczy, że jest maksymalnie długi, średnio wysoki. Jego wymiary to wymiary na pace to około trzy sześćdziesiąt, trzy siedemdziesiąt długości, około metr osiemdziesiąt pięć w najszerszym miejscu szerokości i około metr dziewięćdziesiąt wysokości na pace, co napędza nasze, naszego busika. Sercem tego busa jest dwu i pół litrowa jednostka, jest to turbo diesel o mocy stu czternastu koni. Mamy już tutaj przejechane blisko pół miliona kilometrów. Czy to dużo, czy mało, ciężko określić. Busy to raczej woły robocze do tłuczenia kilometrów, a nie do jeżdżenia do rodziny czy, czy do kościoła, więc jest to dosyć spory przebieg. W związku z czym musieliśmy też podjąć pewne naprawy, jak wymiana pompy A B S u, która była uszkodzona, regeneracja skrzyni biegów, która też już troszeczkę zgrzytała. Generalnie auto jeździ, pali. Mieliśmy małe przygody, jak na przykład niedziałający centralny zamek, który sprawił, że musieliśmy rozwiercać zamek, żeby dostać się do środka. Parę pierdółek było do wymiany, typu jakieś klamki, jakaś linka.
Zrobiliśmy to na bieżąco do wymiany. Wymieniliśmy też jedną prowadnicę drzwi bocznych. Pozostaje jeszcze druga do wymiany. No, kosztuje to troszeczkę, więc na razie wstrzymaliśmy się z tym, bo nasz bus ma dwie pary drzwi przesuwnych, więc póki co wystarczają nam jedne. Drugie też oczywiście działają, tylko troszeczkę bardziej topornie. Nad wyglądem wizualnym busa musimy jeszcze troszeczkę popracować.
Trochę pogoda kijowa, no ale na to nie mamy już wpływu. Dobra, możesz tłumaczyć?
Mogę tłumaczyć. Co tutaj mamy? Jest akumulator, klema plusowa, klema minusowa. Potrzebujemy podprowadzić ładowanie do dodatkowego akumulatora. I to też udało się zrobić. Tu jest taki przewód z bezpiecznikiem na bezpiecznik taki samochodowy trzydzieści amperów. Tu jest podłączony konektor i pod klemę akumulatora. Z tej strony mamy konektor z przewodem minusowym, masowym. To jest ładnie tutaj spięte trytką. Tutaj widać, że łączą się kable, bo to jest tylko od bezpiecznika, to już idzie normalny kabel do ładowania. To jest w izolacji takiej termokurczliwej, żeby to było odporne na warunki atmosferyczne i wchodzi to do całej skrzynki bezpieczników, gdzie są, gdzie są wszystkie bezpieczniki i przewody. Tutaj, gdzie jest ten pęk cały tych kabli, jest taki, taka gumowa osłona, gdzie wchodzą te, te przewody i te przewody, które tutaj są, one też tam wchodzą i one wychodzą z drugiej strony w kabinie.
Dobra, przejdziemy sobie teraz do kabiny, zobaczymy, jak to tam wygląda.
No, tutaj będzie trzeba tak najlepiej od dołu włożyć.
I tu gdzie świecę jest ta taka guma.
Czekaj, bo tu chyba nic nie widzimy w tym momencie.
Trochę niżej. A myślę, że to gdzieś tu gdzie świecę latarką. E, I są te moje dwa przewody, czerwony i czarny. I one już sobie idą tam do góry w kokpicie i wchodzą w słupek boczny. I tam razem z przewodami całej instalacji elektrycznej idą tędy, tędy pod, pod sufitką i do przestrzeni ładunkowej.
Co mamy w środku?
Tutaj jest peszel. Widać te przewody.
Musisz chyba trochę zaświecić, wiesz, bo mamy tu strasznie ciemno.
To świeci.
Okej.
Eee, może telefonem przyświecę, to się rozładowuje. Ok. Widać? Widać coś.
To już widać.
To tak bardziej z mojej strony, żeby widać było ten peszel. Jest peszel, są dwa przewody i to idzie w peszlu. Tu w środku. Tu jest ten peszel, o, z tym, z tymi przewodami. Idzie tędy i tutaj wychodzi ten peszel, to są te przewody. Łączy się z tym peszlem. Tutaj będzie instalacja od łazienki, od, od światła. Tu, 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 tu. Tu pójdzie z tym.
Chwilowo zamontowane LEDy.
Tak, i tu jest cały ten peszel. Stąd wychodzą już te przewody i tyle zostało nam tych przewodów i to będzie podłączone już pod yy, moduł, do, pod separator dodatkowego akumulatora. Tu będzie właśnie dodatkowy akumulator. Podpięte na krótko. Kawałek paska LEDów, dosyć energooszczędne, na szybko, żeby było jasno. I tyle udało się dzisiaj y, zrobić. Jeżeli chodzi o instalację, to już wcześniej trochę przeciągnęliśmy przewód, już taki trochę inny, w zasadzie z, z drutem, a nie z przewodami. I w zasadzie tylko tyle udało się go przeciągnąć. Tam jest cały. Będzie do y, oświetlenia oświetlenia yy, tutaj w środku.
Także na razie tyle. Butla jeszcze zamontowana, też chwilowo.
Chwilowo była y, z przodu, y, jeździła jako pasażer, ale y, to było niewygodne i trochę niebezpieczne, więc została
Mamy grzejniczek, jest trochę ciepło pomimo zimy, więc da radę robić.
mocno zamontowana i dostaliśmy w zasadzie, pożyczył nam y, Marcin, nasz y, znajomy, taki właśnie y, ogrzewacz, żeby było trochę cieplej.
Ciepło jest, idzie, także da radę.
Czyli mamy, mamy gaz, mamy światło, połowa za nami.
Bo tu były takie y, listwy, jak to powiedzieć, w sumie takie y, płyty, takie sklejki, y, to jest wszystko wyrzucone w chwili obecnej.
Taka płyta, taka sklejka.
Y, no trochę brudno, no ale y, to na, na, na czyszczenie jeszcze przyjdzie czas.
Trzeba wyczyścić.
W chwili obecnej y, robimy elektrykę, spróbujemy całą zrobić, zanim y, obudujemy ściany i sufity.
Tak, wiem już, którędy będzie szedł przewód gazowy do naszego podgrzewacza wody. W tym miejscu będzie butla i mniej więcej tędy pójdzie nasz przewód i tutaj, gdzie nie ma tych żebrowań, do łazienki.
Dzięki za oglądanie i nie zapomnij subskrybować kanału.